Rytuały krwi są tematem obarczonym wieloma mitami i przesądami. Ich praktykowanie często wiąże się z ryzykiem dla zdrowia i życia, a także z naruszeniem prawa. Co to są rytuały krwi? Rytuały krwi to praktyki magiczne, w których krew odgrywa kluczową rolę. Zazwyczaj wiąże się to z przekonaniem, że krew zawiera życiową energię, która może być wykorzystana do osiągnięcia określonych celów magicznych. Dlaczego krew symbol życia? Krew od wieków była uważana za symbol życia i duszy, nośnik energii. W wielu kulturach wierzono, że krew zawiera potężną energię, która może być wykorzystana do celów magicznych. Łącze z siłami wyższymi. Niektóre wierzenia łączyły krew z siłami natury, przodkami lub bóstwami. Cele rytuałów krwi: uzyskanie mocy. Wierzono, że krew może nadać magiczne zdolności, takie jak zdolność do przewidywania przyszłości, kontrolowania innych ludzi czy uzdrawiania. Ochrona. Rytuały krwi były czasem stosowane jako forma ochrony przed złymi duchami, chorobami czy klątwami. Inicjacja. W niektórych kulturach rytuały krwi były związane z obrzędami inicjacyjnymi. Zemsta. Krew była czasem używana do rzekomego wyrządzenia krzywdy innym osobom. Jak wyglądają rytuały krwi? Nie ma jednego, uniwersalnego wzorca rytuału krwi. Praktyki te różniły się w zależności od kultury, tradycji i celu, jaki miał być osiągnięty. Jednakże niektóre elementy były wspólne dla wielu rytuałów. Przygotowanie. Przed rytuałem często wymagane było specjalne przygotowanie, takie jak post, oczyszczenie, medytacja lub noszenie określonych amuletów. Na początku wyznaczało się magiczny krąg, to święte miejsce, tworzone przed każdym rytuałem, które oddziela świat świecki od sakrum, zapewniając bezpieczne i skoncentrowane środowisko dla magicznej pracy. Dlaczego tworzymy magiczny krąg? Ochrona. Krąg chroni uczestników rytuału przed niepożądanymi energiami i wpływami. Koncentracja. Tworzy sakralną przestrzeń, która pomaga skupić uwagę na celu rytuału. Połączenie. Łączy uczestników z siłami natury i bóstwami. Amplifikacja energii. Wzmacnia intencje i energię uczestników rytuału. Jak stworzyć magiczny krąg? Wybór miejsca. Znajdź spokojne miejsce, gdzie nie będziesz przeszkadzany. Oczyszczenie. Oczyść przestrzeń za pomocą kadzidełka, dzwonków lub innych narzędzi oczyszczających. Ustawienie narzędzi. Umieść narzędzia magiczne, miecz, różdżka, czasza, pentagram w czterech kierunkach, reprezentujących żywioły. Wizualizacja. Wizualizuj energię płynącą z twoich dłoni, tworząc niewidzialną ścianę wokół ciebie. Inwokacja. Wypowiedź słowa inwokacji, przyzywając siły natury i bóstwa, których obecność chcesz poczuć w kręgu. Błogosławieństwo. Błogosław każdy punkt kompasu i cztery żywioły. Elementy magicznego kręgu. Cztery żywioły, ogień, woda, powietrze i ziemia są podstawowymi elementami w Wicce i są często reprezentowane w kręgu za pomocą świec, wody, piór i kamieni. Kierunki świata. Każdy kierunek świata jest związany z określonym żywiołem i atrybutem bóstwa. W zależności od tradycji i celu rytuału mogą być przyżywane konkretne bóstwa. Narzędzia magiczne. Miecz, różdżka, czasza i pentagram są najczęściej używanymi narzędziami w kręgu. Symbole. Różne symbole, takie jak pentagram, księżyc czy słońce, mogą być używane do wzmocnienia energii kręgu. Zamykanie kręgu po zakończeniu rytuału. Krąg należy zamknąć, wystarczy podziękować siłom które zostały przywołane, i wizualizować rozpuszczanie się energetycznej bariery. Ważne uwagi intencja. Twoja intencja jest kluczowa, im bardziej jesteś skupiony na swoim celu, tym skuteczniejszy będzie krąg. Bezpieczeństwo. Zawsze upewnij się, że miejsce, w którym tworzysz krąg, jest bezpieczne. Szanuj naturę. Podczas wykonywania rytuałów w naturze. Postępuj z szacunkiem dla środowiska. Otwartość. Podchodź do magii z otwartym umysłem i sercem. Pamiętaj, tworzenie magicznego kręgu to osobiste doświadczenie. Eksperymentuj, odkrywaj i twórz własne rytuały, które będą rezonować z twoją duszą. Narzędzia. W rytuałach krwi często używano specjalnych narzędzi, takich jak noże, czasze lub sztylety. Składanie ofiary. W niektórych przypadkach rytuał mógł obejmować składanie ofiary z krwi zwierzęcia lub nawet człowieka. Inwokacje. Często odmawiano specjalne inwokacje lub modlitwy, aby przywołać określone siły lub istoty. Rytuał. W kręgu nacinano rytualnym nożem rękę i skapującą krwią nasączano przedmiot, aby wchłonął jej energię, wypowiadając inwokację do danej siły oraz swoją intencję. Następnie praktykujący wizualizowali osiągnięcie swojego celu, koncentrując się na energii krwi. Na końcu zamykał krąg.